Drodzy widzowie, serdecznie dziękujemy Wam za Wasze wsparcie naszego kanału. Dzięki temu nadal możemy przekazywać Wam naszą wiedzę. Stokrotne dzięki. Witam Was i na Wasze zdrowie. Kolejny temat, świąteczne, drugie słowo. To jest za trudno w tym momencie dla mnie. I trzecie słowo, słoneczne chyba jest, ale <laughs> on mówi dokładnie, o co chodzi.
Witam Was. Dzisiaj takie krótkie info tylko, ponieważ trwa czyszczenie. <laughs> Ponieważ trwa świąteczne czyszczenie magazynów. Teraz ja się zaciąłem na tym. Także jest parę rzeczy, które teraz możecie nabyć sobie w promocyjnych cenach, ponieważ jest koniec roku i po prostu trwają wyprzedaże, a że taką informację dostałem, to chciałem się z wami podzielić z tym, żebyście mogli ewentualnie coś sobie zaoszczędzić. Przede wszystkim, co jest w wyprzedaży teraz, chociaż tam może być więcej rzeczy, dlatego po prostu zerknijcie sobie po prostu w tą kategorię, bo ja tylko wiem o paru, a może tam jeszcze coś dojść. Na pewno będą jonizatory wody teraz w obniżonej e, cenie, które można zakupić. Wiem na pewno, że będzie kilka modeli ozonatorów, które również są teraz w promocji, także można też sobie zaoszczędzić, jeżeli ktoś potrzebuje ozonator. E, fajna rzecz po prostu też i do oczyszczania powietrza, do ozonowania mieszkań, żywności, lodówek, samochodów, e, masa różnych zastosowań, wiele filmów wam robiłem na ten temat.
Też widziałem e, na jednym mieście, gdzie przyjdą ludzie do jedzenia. Oni też
Tak, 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 no restauracje też były ozonowane po tym, jak tam ludzie po tym byli. Nawet na stacji benzynowej jeden raz widziałem, też stał taki duży ozonator i tam pisało na nim, teraz nie wolno wchodzić, bo trwa dezynfekcja stacji. <laughs> Także no, jest to popularne, dobra metoda, można czyścić właśnie tym, oczyszczać, dezynfekować całe, czy kosmetyki, i tak, kosmetyczki, czy kosmetyczne salony, nie wiem jak to się nazywa, bo nie chodzę, nie mam pojęcia, w każdym razie tam też tego używają. Po pracy to po prostu włączają i zostawiają i rano mają całe pomieszczenie oczyszczone. E, również wyciskarka, którą my używamy, też teraz będzie w promocji, też można ją troszeczkę taniej sobie nabyć, można sobie samemu robić dobre, pyszne, zdrowe soczki.
e, które smakują dużo lepiej niż te sklepowe. No i wiadomo, że przynajmniej jest to z prawdziwych owoców zrobione, a nie, że tylko były te owoce tam umyte w tym. <laughs>
Przepisy są na playlistach.
Tak, te dużo różnych przepisów też na soki wam robiliśmy, które były. Na pewno jeszcze będzie generator wodoru w obniżce, ale to już są ostatnie sztuki, także on się może szybko skończyć. E, no, niestety, kto pierwszy, ten lepszy, jak się to po prostu nazywa. Również maty, które wam pokazywałem, które chronią przed elektrosmogiem, które my mamy na przykład przy łóżku e, zrobioną taką kotarę, że jak idziemy spać, to po prostu zamykamy te zasłony. E, to również też teraz będą w obniżonej cenie, też można z nich skorzystać, jakby was to interesowało. Jeszcze jak ktoś by szukał oczyszczacza powietrza, to taki duży oczyszczacz powietrza też teraz jest w obniżonej cenie tam w tej kategorii, bo po prostu wam zalinkuję całą kategorię. Możecie sami sobie tam poszperać, zobaczycie, czy tam coś znajdziecie dla siebie, czy nie. E, książki będą również też w e, jakiejś promocji tam, tam jest wiele różnych książek, które tam ta pani ma w różnych tematach, także też będą teraz promocje na nie, to możecie sobie zerknąć, może a nuż wasz jakiś temat będzie interesować stamtąd, co możecie sobie wybrać.
Ale to są książki na wasze zdrowie.
Tak, także róż, różne tam są, różne, różne.
Dobra, takie krótkie info i reszta znowu do niego.
Także warto tam po prostu zajrzeć sobie do tej kategorii, jeżeli czegoś jeszcze potrzebujecie, to warto zajrzeć, bo pewne rzeczy powoli stają się nieosiągalne. Ja już miałem problem z trzema rzeczami teraz, które musiałem kupić, bo mi się popsuły i już ich nie mogłem znaleźć. Przejechałem wiele różnych sklepów i już ich nie znalazłem. Były tylko i wyłącznie puste półki. Także może być ciekawie, może być ciekawie na przyszłość, także takie czasy. Skądś, skądś to znam. <laughs> Gdzieś to kiedyś już ktoś mówił, że było wszystko, że był ze wszystkim gdzieś problem, żeby wszystko zdobyć. Dobra, moi drodzy, my tutaj się żegnamy, tylko tyle chciałem wam przekazać na dziś, taki krótki filmik, także trzymajcie się, hej!
Do następnego razu, pa!